Chyba najbardziej pożądanym, rozpoznawalnym i kultowym samochodem amerykańskim jest pick-up. Także w Polsce te półciężarówki mają swoich fanów. Sporo z nich przybyło do Wrocławia na zlot American Cars Mania.
Mamy przed sobą Chevroleta Silverado z końca roku dziewięćdziesiątego trzeciego. Jest to wersja pięć siedem, niskoprężna, dwieście dwadzieścia koni, niewysilony silnik ze skrzynią automatyczną cztery L sześćdziesiąt, czterobiegową, napęd tylko na tylne koła.
Ta piękna sztuka wymagała jednak sporo pracy i środków, aby wyglądała tak apetycznie. Tomasz większość prac wykonał samodzielnie.
Łącznie z lakierowaniem i, i oczywiście tapicerka i wykończenie wnętrza to już nie moja działka, bo nie potrafię szyć na maszynie.
Aż strach pomyśleć, co to by było, gdybyś jednak umiał. Pick-up jest wspaniale wykonany, masz ogromny talent. Podobnego wysiłku wymagał Chevrolet.
Jest to Silverado, dwa tysiące osiemnasty rok. Notabene został prowadzony bez silnika. Silnik i cały osprzęt robiłem w Polsce. W tej chwili ma dosyć ciekawe serce, bo serce jest z Suburbana, pięć i trzy litra. Do tego dołożone jest turbosprężarka, co jest rzadko spotykane, bo przeważnie są ładowane kompresory.
Już na samą myśl o mocy tego potwora robi się słabo. A cóż dopiero nim jeździć?
W nominale miał trzysta trzydzieści koni, w tej chwili ma pięćset dwa konie i siedemset niutonometrów momentu obrotowego. Dwa tygodnie temu byłem w Pile na wyścigach jednej czwartej mili. Auto zrobiło trzynaście sekund, e, jedną czwartą mili, ponad sto siedemdziesiąt na godzinę na końcu. A to jest typowy amerykański pick-up do przewożenia materiałów budowlanych.
Gdyby takie pojazdy miały markety budowlane, to nie czekałoby się na dostawę dwa tygodnie. Równie ciekawy był pick-up Pawła.
Kupiłem go już w Polsce, sprowadzony ze Stanów, z Teksasu chyba dokładnie, prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt procent. No i przywiozłem go na lawecie do, do garażu w stanie takim agonalnym prawie że. No i dwa i pół roku piaskowanie, malowanie, kręcenie.
Za co Paweł kocha swojego Forda?
To, że jest pick-upem przede wszystkim, bo już od, od jakiegoś czasu chciałem mieć pick-upa, szukałem pick-upa, może z nowszych trochę, ale że trafił się prawie ten, no to jeszcze lepiej. Silnik dolnozaworowy, czterolitrowy, benzyna na gaźniku, moc sto dziesięć koni, skrzynia biegów pod kierownicą, trzy biegi plus wsteczny.
Prosta konstrukcja to i prosta, zwyczajna, ale jakże piękna miłość, pomimo ograniczeń. Równie ciekawy był radiowóz na emeryturze od dwa tysiące piętnastego roku.
pięć siedem Heming V osiem, zdjęte blokady, bo to jest policyjny komputer, steruje całym samochodem w oryginale, także lekkie poprawki lakiernicze, bo wiadomo, rzucali przestępców na maskę, trzeba było trochę to popolerować.
Ciekawe, jakie sławy z półświatka Los Angeles obijały się o to auto. U nas też można Dodge'em podrażnić krajowych gangsterów.
Generalnie super samochód na co dzień, bo praktycznie ma zastosowanie tak jak sedan, natomiast jak się chce ze świateł jakąś bębkę przekurzyć, to się mówi, buta ciśnie.
I aż się ciśnie na usta.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Za to wiadomo, że do American Cars Manii doszło dzięki zapałowi organizatorów i właścicieli tych pięknych pojazdów z U S A.
Właściciel takiego samochodu przeszedł przepiękną, ale też ciężką drogę w zdobyciu takiego samochodu, a tutaj może pokazać tą swoją perełkę, ten samochód, który jest dla niego wszystkim, który no, niejednokrotnie jest skarbonką bez dna.
Tylko pasjonaci rozumieją pasjonatów. Dziękujemy Wam za American Cars Manię. Do zobaczenia za rok.